Siemka, dziś chciałbym wam pokazać kołowrotki w następnym odcinku moim. Są to kołowrotki firmy Mistrall, a dokładnie Mistrall Navigator 600 Karp. Jak wiadomo, są to kołowrotki karpiowe z wolnym biegiem, z przednim hamulcem. Przedni hamulec bardzo agresywny, że tak powiem. Teraz go może pokażę. Jest to oto i on sam. Na szpuli nawinięta jest żyłka 0,27, 15 kg wytrzymałości z Jacksona. Tak wygląda on z drugiej strony. Pokażę, jak działa wolny bieg. Teraz tak, co dostałem do niego? Niego dostałem go w takiej oto i folijce jakiejś. Co tu w ogóle w środku jest? Jeszcze tego nie widziałem ani. O, takie coś. Mistrall 7 łożysk plus jedno OWC, tak? Tutaj coś tam pisze po angielsku. Do niego dostałem taką oto i gwarancję. Gwarancja. Do niego dostałem szpulę. Może ją teraz wyciągnę. Ona już nie jest metalowa, tak jak już i ta oryginalna. Wygląda ona tak. Do niego jeszcze dostałem, nie wiem jak to się w ogóle nazywa, Nawigator kart, coś tu pisze, ale jak on jest złożony, takie coś. Tu spis wszystkich części. Z kołowrotkiem jeszcze nie byłem nad wodą, nie mogę powiedzieć, jak się zachowuje. Prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Nie jest to mój kołowrotek, lecz taty. No, to tyle, co bym chciał powiedzieć w tym filmiku. W następnym filmiku chciałbym wam pokazać wędki, ale to już w następnym. Ok, to na razie.